Cześć widzowie, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w zupełnie nową grę, której tutaj jeszcze na tym kanale do tej pory nie było, a mianowicie chodzi o grę Hytale, e, czyli jest to gra survivalowa, hmm, chyba też w ogóle trochę taka fabularna, e, która ludzie nazywają podróbką Minecrafta, jednak czy się z tym zgodzę? Chyba nie do końca, chyba jednak jest to trochę inny tytuł. Ale słuchajcie, no jest to bardzo fajna gierka, widziałem gameplaye, spodobało mi się, nawet sam już tu sobie, jak widzicie, taki o, taki swój pierwszy świat stworzyłem, poza odcinkami sobie w niego gram, więc to jest bardzo fajna rzecz. Wy zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. A ja myślę, że przejdziemy sobie już do odcinka. Pierwsze, co my tutaj mamy, no to tak, serwery. A, dobra, to wszystko możemy sobie tak sprawdzić. To tak, wchodzimy sobie tu w Worlds. No i tu mamy światy, jak widzicie, czyli będziemy chcieli sobie stworzyć zaraz, ale to za chwilę. Mamy też minigry, tylko że widzę, z tego co widzę, no to minigry będą dostępne dopiero gdzieś w przyszłości, czyli pewnie dopiero jak gra wyjdzie, w, jak gra będzie miała premierę, o, ponieważ pamiętajmy, że to, w co gramy teraz, to jest dopiero wczesny dostęp i już taka całkowita premiera pełnej gry to będzie, kurde, w zasadzie to nie wiadomo kiedy. Tu mamy dalej serwery, czyli można sobie serwery multiplayer zrobić, to jest fajna rzecz, jak najbardziej, także spoko. Mm, tu mamy jeszcze awatara, no i tu można sobie skina ogólnie trochę pozmieniać, jednakże ja myślę, że kurde, taki. Myślę, że nie ma takiej potrzeby absolutnie. Jakby były święta, no to mógłbym o, taką czapkę założyć. Na odcinkach, jak pamiętacie, to taką nosiłem, ale teraz właśnie nie ten czas jest, także nie ma po co czegoś takiego robić. Dobra, tutaj jakieś rzeczy można sobie, no właśnie, można sobie coś tutaj takiego poustawiać. Jednak my się tym nie będziemy zajmowali, ponieważ już swojego awatara mam i dzisiaj chcemy sobie stworzyć nowy świat, ponieważ zaczniemy nową serię. No i dobra, jak stworzymy sobie tu świat, mamy trzy tryby do wyboru. No, jak na razie to tylko dwa, ponieważ tak, mamy tu przygodę, adventure, no i to jest ogólnie wyłączone podczas dostępu wczes wczesnego dostępu, czyli to dopiero pewnie wyjdzie po premierze gry. Mamy też eksplorację i tym będziemy zainteresowani. Ekspl- Wyeksploruj Echo Orbis, buduj, twórz, przeżyj i znajdź drogę do odnowienia tego, co zostało stracone. Tak, słuchajcie, mój angielski nie jest na jakimś zbyt wysokim poziomie, no ale mniej więcej chodzi o to, że to jest właśnie ten zwykły survival, nie ta moja seria z Minecrafta, to jest po prostu survival, no chyba też właśnie taki fabularny, można powiedzieć, nie? Tutaj mamy creative, czyli tutaj wykaż pełen potencjał swego awatara i zarządzaj swoją dominacją z potężnymi narzędziami kreatywności. Chyba jakoś tak by ci to przetłumaczyło. Czyli pewnie to będzie taki coś na zasadzie właśnie tego, co mamy w Minecrafcie, creative'a po prostu. No i my chcemy oczywiście stworzyć sobie świat w trybie eksploracji, dlatego world name, nazwa świata, Hytale, no bo to po prostu ta seria na YouTubie będzie się nazywała nazwą gry, Piszę sobie po prostu w ten sposób. Jeżeli chodzi o ustawienia, jakie my możemy sobie tu włączyć, to tak, P V P, Fall Damage, e, Night Day Cycle, ok, dobra, czyli że to jest jakby skala czasu. Mm, tu mamy, a, że jak, jakby tutaj jak tracimy itemy, kiedy giniemy, no i może być, że drop all, czyli że żeby chyba to chodzi o to, żeby wszystkie, żeby tracić właśnie wszystkie, tu żeby właśnie tracić część z nich, a tu jest, żeby ich w ogóle nie tracić. Okej. A no i tu można to sobie w ogóle dostosować. Ale myślę, że my sobie zostawimy tu ustawienia wszystkie domyślne, ponieważ chcemy zagrać sobie w grę taką, jak nam tutaj już podsuwają twórcy. To by było najlepsze, ponieważ chcemy to przetestować, to jest nowe. Ja, znaczy no dobra, no nie powiem, że nie grałem, bo miałem już ten świat stworzony taki do e, grania sobie prywatnego poza odcinkami, ale okej, dobra, już w lewym górnym rogu widzę ikonkę, że coś jest ewidentnie nie tak, jak powinno. E, nie za bardzo mi się to szczerze mówiąc podoba, ale cóż ja mogę poradzić. Dobra, już widzę, że chyba tego problemu nie ma. E, tutaj sobie wzięliśmy stąd świeczkę, myślę, że w lewej ręce będziemy ją sobie trzymać. Aha, dobra, na tym nie chcemy siadać. No i możemy sobie tutaj, słuchajcie, rzeczy pod klawiszem F zbierać, albo tak jak w Minecrafcie po prostu burzyć ręką i dopiero potem podnosić. No jest też taka opcja. Mm, no nie wszystko właśnie można tak zbierać. Jak ja mówię tutaj, o, możemy sobie tak właśnie fajnie interaktować z tym. O, proszę bardzo, pod F. O, tu w ogóle strzały do, do łuku najprawdopodobniej, do czego innego. Także fajnie, od razu, że coś takiego tu mam. Tu możemy w sumie sobie to zburzyć. O, to jest fajne, że żeby burzyć kamień nie trzeba mieć kilofa. Znaczy, w Minecrafcie też, że można, tylko wtedy to tak jakby go nie dostajecie. Dobra, dalej, co my tu mamy? Coś ciekawszego może? Dobra, chyba tu raczej nic już nie znajdziemy. No właśnie respimy się w takiej świątyni. W takiej opuszczonej świątyni, można powiedzieć. No i z niej możemy sobie wyjść. I tu wychodzimy, słuchajcie, na świat, ale widzę, że ten świat... Okej, ja myślałem, że tu w ogóle ten świat będzie zawsze wyglądał tak samo w tej grze. Ale nie, ja widzę, że tu jednak się generują różne seedy. I po prostu ta świątynia może się w różnych miejscach wy... znaleźć. Okej, tu widzę, że tu jest też e, opuszczona świątynia, jakaś taka. No dobra. Mm, tutaj, tutaj daleko widzę dosyć, ale to jest coś, co mi wygląda na jakąś cywilizację. Okej, dobra, tu widzę, no bo tu mamy w ogóle mapę, co jest bardzo też fajną rzeczą, co mi się podoba w tej grze, także fajnie. Okej, o, mamy tutaj dzikie, dzikie jagody. Okej. Weźmy sobie tutaj te krzaki zniszczmy, zaraz wam pokażę po co, tylko zniszczymy ich sobie jak najwięcej. Tu widzę, że jeszcze jakieś takie te kamienie. No i możemy sobie zebrać pszenicę, dostajemy też esencję życia. No i to ogólnie do czego służy esencja życia? Ano do tego, że możemy sobie z tego Za to można handlować i tam chyba też z tego, co mi się wydaje, to też się nasiona z tego robi. Ale nie jestem pewien. To taka mi się tylko wydaje. Okej. Jesteśmy na biomie Drifting Plains. Chyba, tak mi się wydaje. Chyba, że to nie jest nazwa biomu, tylko o kurde. Ja wpadłem w jakąś pułapkę. Okej, dobra. Takiego początku tej serii to ja się nie spodziewałem, że ja tu już od razu gdzieś e, sobie wpadnę. No ale jak widać, no to z czymś takim właśnie mamy tutaj do czynienia. No dobra, w takim razie słuchajcie, skraftujmy sobie pierwszy kilof, kamienny jakiś taki podstawowy. No i dobra, wykopmy trochę kamienia. To jest chyba cobblestone, jak się... Tak, są różne odmiany tego kamienia, także to jest o tyle też ciekawe. Eee, dobra, no i tym cobblestone'em myślę, że można by było się stąd wybudować. Akurat tu nie trzeba się aż tak wybudowywać, jak to w Minecrafcie ma miejsce. O dobra, ziemię też szybciej kilofem wykopiemy. Nie trzeba aż tak, ponieważ jak widzicie, o, możemy sobie albo tak wskoczyć, albo też się wspiąć. Dobra, tam widzę, że jakiś stwór, potwór sobie grasuje. Dobra, yy, wygląda to dosyć ciekawie. Nawet nie wiedziałem, że ja na takie miejsce się natknę już od razu tutaj po wystartowaniu gry, nie? Dobra, teraz tak, weźmy sobie, wykraftujmy hatchet. No czyli to jest chyba jakby siekiera, ale nie do końca. Aha, dobra, bo to jest pułapka, słuchajcie. No właśnie ja do tej pułapki wpadłem, czyli to jest pułapka, która nas wabi na marchewę chyba. Na marchewkę. O i tu jak widzicie, jakbym na to spadł, to byłby mały problem, nie? Więc jednak byśmy chcieli tego uniknąć. Dobra, tu mamy drewno, drzewo, to jest chyba, to jest dąb? Chyba tak. I teraz pokażę wam fajną rzecz w tej grze. Zetniecie sobie sam dół drew-, drzewa, no i patrzcie, od razu wszystko spada, nie? Nie trzeba blok po bloku wszystkiego burzyć po kolei, tylko to działa właśnie tak, czyli znacznie lepiej. No i też te drzewa, jak widać, mają korzenie w ziemi, to jest też spoko. No i z tych, tego drewna możemy sobie, o, zrobić workbench. Oczywiście tych workbenchy będzie tu więcej, ale dobra, my mamy taki podstawowy. I teraz słuchajcie, chcemy sobie zrobić coś do walki. To jest dosyć istotne, ponieważ jak widzicie, czego się robi strzały? A dobra, no to tam już widzieliśmy naszego pierwszego wroga, nie? Więc wykraftujmy sobie jakiś taki topór. Teraz myślę, że o, takie dwa sztyletki by byłyby fajne w sumie. Zobaczcie, w ogóle to jest, to jest bardzo fajna broń, że to normalnie macie takie, o, sztylety, którymi normalnie sobie tak ociachacie, nie? Możecie tak walczyć właśnie ze swoimi wrogami. Tu można, o, to sobie można pozbierać. Bardzo fajnie. Ognisko. Dobra, zbóżmy je. Może dostanę. Tam mam tutaj campfire, super. E, teraz tu jakieś takie czaszki. To nie wiem, czy nie lepiej... Nie, nie wiem, czy bym to mógł zniszczyć. Aha, w nich w ogóle nic nie ma. O!
Kamienna! Okej, czyli to jest jakieś lepsze już, to uncommon, bo widzę, że tu są tak rzadkości klasyfikowane. Weźmiemy sobie tą marchewkę, a oczywiście na tym nie będziemy stawać. Gdzie ten nasz kolega sobie poszedł? Ten kurde, jakiś goblin, czy co to było? Który chyba właśnie tu mieszka właśnie w tym miejscu, nie? Tak mi się wydaje. No gdzieś, gdzieś on sobie mógł pójść. Gdzie on sobie mógł pójść? Jak to w ogóle działa? Okej, dobra, atak jest fajny. Jaki to zadaje? Okej, dobra, to zadaje dosyć chyba spory damage, dosyć spore obrażenia to może naszemu wrogowi zadać i dosyć fajną krzywdę mu wyrządzić. Tak, dla nas bardzo fajną, a dla niego to już nie do końca. Dobra, nie wiem szczerze, słuchajcie, gdzie ten nasz przyjacielek się będzie teraz spodziewał. Nie za bardzo mnie to in... A tam jest, dobra, jest u siebie w domu. No to ja do niego idę. Będzie pierwsza nasza walka najprawdopodobniej z tym gościem tutaj właśnie, o. O, a ja nie wiedziałem, że tak mocno bijesz, ej, ej, i on ma, i on ma życia jeszcze, o kurde. Dobra, to jednak, się, to jednak mogłem tego nie robić, mogłem tutaj z nim nie zaczynać do niego. O nie, ej, dobra, uciekam stąd, przecież... Dobra, zasłona, dobra, właśnie, bo to jest takie coś jak zasłona w tej grze, można sobie tak, tak się obronić. Dobra, ale to widzę, że to jest jednak gość, z którym na początku, póki nie mamy zbyt dobrego uzbrojenia oraz... Kurde, on tu jest. Przy moim spawnie. Dobra, no to jak tak, to od razu się tobą, kolego, zajmę. No, dalej. O, dobra, i nie wiedziałem, że go tak mogę w ogóle odepchnąć. Chyba ja, kurde, zaraz znowu umrę. Będzie nieciekawe. <laughs> Znowu zginąłem. Ty, ale ja go chyba zabiłem. Zabiłem go? Pokonałem go chyba, nie? Tak, ja tu zginąłem i uwaga, tu były moje rzeczy jakieś tam. No i kolega jest chyba dead, tak jakby, także pierwszego wroga pokonałem. Co prawda sprawiło mi to niemałą trudność, ale jakoś się udało. Dobra, to pójdźmy sobie jeszcze w jakieś ciekawe miejsce, a takich tu raczej nie brakuje. Takich tu na pewno nie brakuje. Ogólnie nie mogę sprintować cały czas, jak widzicie, cały czas biec, bo no, jak widzicie, no to mi ten pasek schodzi jednak, niestety. E, mamy tutaj pasek zmęczenia, także to jest też w ogóle ciekawa mechanika, no ale jednak dosyć utrudniająca nam grę. Dobra, chcemy tutaj sobie dosyć ciekawych parę rzeczy poodkrywać, co tutaj w ogóle jest. Tu jest taka świątynia opuszczona, a tu jeszcze jakiś domek widzę na mapie, czyli tam pewnie ktoś mieszka. Jakiś stworek dziwaczny. Nie wiem w zasadzie, co tam może być. O kurde, nie trafiłem go.
Ej, ja, dobra. Jak ja normalnie tym naładowanym atakiem z tych sztyletów go walnę, to tak mocno bije. Wow. Dobra, nawet nie wiedziałem o tym, szczerze mówiąc. Dobra, weźmy sobie te jagody, pozbierajmy. Tu jakaś mysz widzę, że jest, to też ciekawe. Mm, dobra, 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 dobra. No i gdzie ja bym się mógł tak w zasadzie udać? Dobra, Seedling Woods. Co to za miejsce jest? Dobra, widzę, że tu jest dużo kamienia jakiegoś. Jestem bardzo ciekawy, co to tak w zasadzie konkretnie jest. Chalk. Nie wiem, jak to się na polski będzie tłumaczyło. Chyba muszę sobie spolszczenie do tej gry pobrać, słuchajcie. Bo jak mam być szczery, no to mój angielski jakiego, na jakimś bardzo wysokim poziomie nie jest. No, ale okej. Tutaj to nie jest raczej problem. No i dobra, gdzie my chcieliśmy w ogóle pójść? Zaznaczyłem sobie chyba jakiś punkt na mapie, z tego co mi się wydaje. Tak. A, do jakiegoś takiego domku. Chyba domku. Tak mi to przynajmniej wygląda. No dobra, możemy się tam w sumie faktycznie udać. E, czemu by niby nie, więc dobra. Wejdźmy pod wodę. Płyńmy tu. Aha, dobra. Nie wiem, czy w tej grze jest takie pływanie jakby stricte bardziej. No jest to. Tylko to nie tak, jak jesteśmy tak totalnie pod wodą, ale jak widać, to się da. Dobra, target location, tam gdzie zaznaczyłem. Szkoda, że tu nie jest pokazane, że na przykład, nie wiem, ile metrów, nie? Muszę jeszcze przejść, żeby się tam znaleźć. Dobra, oj, tam jest misio grizzly. Misio grizzly, słuchajcie, jest bardzo mocnym przeciwnikiem w tej grze, więc z nim do czynienia raczej mieć nie chcemy. Nie chcemy się z nim tutaj żadną walkę, żadną konfrontację wdawać. To jest jednak coś, czego chcemy uniknąć. Dobra, dalej. Mamy tutaj bardzo dużo drewna dębowego. Także to jest bardzo fajna rzecz, bo ono mi się przyda. Myślę, że będę chciał jakiś dom sobie wybudować. Tym bardziej, że w tej grze, no to jest bardzo do, fajnie rozbudowane, to tutaj budownictwo i, to, i tak dalej. Dobra, teraz pytanie. Kurde, no sku... bańce mi uciekły. I jak ja ich mocno w ogóle... Yo! Ej, to też sztylety są super akurat. Dobra. E, ja nie będę się bił chyba niczym innym od dzisiaj, bo one są takie mocne. Ale wrogowie też tak mocno biją. Myślę, że to powinni spatchować według mnie, bo jednak co jak co, ale, ale strasznie dużo tutaj można dostać od nich. Strasznie mocnie, mocno od nich dostajemy, jak widać. No dobra, w każdym razie target location. Gdzie my się chcemy udać? Ano w takie miejsce, które sobie zaznaczyłem, czyli no gdzieś tam w tamtym kierunku, nie? O, tu już widzę, tu jakiś dom jest chyba. Nie wiem, czy to nie to przypadkiem. Nie, to nie jest to, to jest jakiś inny dom, słuchajcie. Jakiś taki chyba opuszczony. Nie wiem, ja bym do niego w sumie zaglądnął, może tam coś ciekawego będzie. E, nie wiem, dobra, weźmy sobie te jagody tutaj, pozbierajmy, bo one się nam przydadzą być może. A co jeżeli tu będzie jakiś, jakieś, jakieś wagoniki są ogólnie? No dobra, a co tu się znajduje? No tu nic chyba nadzwyczajnie ciekawego tak w zasadzie, ale...
Jak z tego mam wyjść teraz? A, dobra, F. Okej, dobra. Można zjechać do jakiejś takiej kopalni. I dobrze, dobra, widzowie, ja tu zaraz przyjdę po to. Na razie jednak odwiedzimy sobie... Albo nie, słuchajcie, albo to w kolejnym odcinku, bo już długi ten film dosyć jest, ja tego mam świadomość, e, więc to my się zajmiemy w kolejnym odcinku, ale myślę, że teraz to ja bym sobie wsiadł w jeden z wagoników, być może. Nie, no te, ten chyba nie jest tak jakby za bardzo na torach, a ja go mogę... Dobra, mogę go zburzyć i go sobie wziąć. E, I teraz pytanie, słuchajcie. Gdzie my? Dobra, tu jest drabina, po której ja nie zszedłem, tylko sobie z niej spadłem. Okej, spoko, tak też można. No i dobra, ustawmy sobie ten wagonik w takim miejscu, abym ja sobie mógł jakoś fajnie do tej kopalni zjechać, bo mnie to ciekawi w zasadzie, czy ja tu czegoś ciekawego nie znajdę. Dokładnie tak, słuchajcie. Także okej, tu już coś widzę, także biorę swój kilof i nie wiem, czy ja to będę w stanie wykopać. Co to jest? Copper, czyli chyba miedź, z tego co mi się wydaje. Także spoko. Co z tym zrobić? Okej, dobra, można to przepalić w sztabki e, w piecu, tak jak jest w sumie w Minecrafcie. Dobra, weźmy sobie świeczkę tutaj, weźmy do lewej ręki, żeby mi to fajnie e, oświetlało. Okej, dalej co tu się znajduje? Tu widzę, że ja gdzieś wpadłem w jakieś miejsce dziwaczne. Dobra, słuchajcie, myślę, że na eksplorację kopalni będzie czas w kolejnym odcinku. Dziś już się tym zajmować nie będziemy. Myślę, że ta gierka jest naprawdę fun. E, I co, na dzisiaj to byłoby, słuchajcie, tyle. Ja będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, nara, pa.